Wyciekły dokumenty, które rząd chciał ukryć za wszelką cenę. Marek Jakubiak właśnie ujawnił dowody na manipulacje danymi ekonomicznymi, ustawiane przetargi i miliardy złotych, które znikły z budżetu. Donald Tusk nazywa to kłamstwem. Ale te liczby mówią co innego. To może być koniec obecnego rządu. Zostańcie, bo za chwilę pokażę wam dokumenty, które mogą zmienić wszystko. Zanim przejdziemy dalej, muszę wam powiedzieć jedną rzecz. To nie jest kolejny polityczny clickbait. To nie są spekulacje ani teorie spiskowe. Jakubiak przedstawił konkretne fakty, dokumenty i zeznania, które malują obraz oszustwa na niespotykaną dotąd skalę. Polecam zostać do końca, bo najważniejsze informacje zostawiłem na sam koniec tego materiału. Zacznijmy od początku. Marek Jakubiak, przedsiębiorca i polityk znany ze swojej bezpośredniości, nigdy nie bał się mówić wprost. Tym razem jednak poszedł o krok dalej. Podczas niedawnej konferencji prasowej przedstawił materiały, które według niego dowodzą systematycznego okłamywania Polaków przez rząd Donalda Tuska. Ale nie chodzi tutaj o zwykłe polityczne obietnice, których nikt nie dotrzymuje. To coś znacznie poważniejszego. Jakubiak twierdzi, że odkrył mechanizm, który przez ostatnie miesiące pozwalał rządzącym ukrywać prawdziwy stan polskiej gospodarki. Według przedstawionych przez niego dokumentów, oficjalne statystyki dotyczące wzrostu gospodarczego, inflacji i bezrobocia były manipulowane w taki sposób, aby stworzyć iluzję poprawy sytuacji ekonomicznej kraju. Brzmi niewiarygodnie? Właśnie dlatego sprawa wywołuje takie emocje. Według Jakubiaka, cała operacja była przeprowadzana przez specjalnie powołany zespół doradców, którzy mieli za zadanie tak przedstawiać dane, aby wyglądały korzystnie dla rządu, nawet jeśli rzeczywistość była zupełnie inna. Mówimy tutaj o maskowaniu prawdziwych liczb dotyczących zadłużenia, kosztów obsługi długu publicznego i realnej siły nabywczej Polaków. To nie jest tylko kwestia różnic w interpretacji danych. Jakubiak sugeruje celowe działanie mające na celu wprowadzenie obywateli w błąd. Co ciekawe, polityk nie poprzestał na samych oskarżeniach. Przedstawił dokumenty, które jego zdaniem pochodzą z wewnętrznych raportów rządowych. W tych dokumentach widać znaczące różnice między tym, co mówiono publicznie, a tym, co wiedziano w zamkniętym gronie. Na przykład, podczas gdy Donald Tusk zapewniał w wystąpieniach publicznych o stabilności budżetu i kontrolowanej inflacji, wewnętrzne analizy pokazywały rosnące ryzyko kryzysu fiskalnego i niekontrolowany wzrost cen energii dla przedsiębiorstw. Najbardziej szokująca jest sprawa dotycząca funduszy europejskich. Jakubiak twierdzi, że rząd świadomie opóźniał ogłaszanie informacji o problemach z pozyskaniem środków z Unii Europejskiej. Publicznie mówiono o sukcesach negocjacyjnych i miliardach euro, które mają płynąć do Polski. Tymczasem za kulisami panowała panika, ponieważ wiele projektów nie spełniało wymogów Brukseli, a pieniądze były blokowane.
To oznacza, że setki firm i samorządów, które planowały inwestycje w oparciu o zapewnienia rządu, mogą stanąć przed poważnymi problemami finansowymi. Ale to nie wszystko. Jakubiak wskazuje również na sprawę zamówień publicznych i przetargów, które jego zdaniem były ustawiane w taki sposób, aby faworyzować konkretne firmy powiązane z ludźmi z otoczenia Tuska. Mówi o systemie kumoterstwa na ogromną skalę, gdzie publiczne pieniądze trafiały do wybranych podmiotów, często za cenę znacznie przewyższającą rynkową. Według wyliczeń przedstawionych przez Jakubiaka, Polska mogła stracić w ten sposób miliardy złotych, które mogły być wykorzystane na inwestycje w infrastrukturę, służbę zdrowia czy edukację. Szczególnie kontrowersyjna jest sprawa dotycząca kontraktów na energię odnawialną. Jakubiak sugeruje, że przetargi na budowę farm wiatrowych i fotowoltaicznych były tak skonstruowane, aby wyeliminować konkurencję i zapewnić zamówienia konkretnym firmom. Te firmy następnie rzekomo miały płacić część zysków do prywatnych fundacji związanych z politykami koalicji rządzącej. Jeśli to prawda, mamy do czynienia z korupcją na poziomie, którego Polska nie widziała od lat. Donald Tusk oczywiście zdecydowanie zaprzecza wszystkim tym zarzutom. Jego biuro prasowe wydało oświadczenie, w którym nazwało rewelację Jakubiaka smutnym przykładem politycznego teatru i próbą odwrócenia uwagi od prawdziwych problemów Polski. Tusk osobiście określił Jakubiaka mianem desperata szukającego rozgłosu, a przedstawione dokumenty jako fałszerstwa lub materiały wyrwane z kontekstu. Rzecznik rządu dodał, że wszystkie decyzje podejmowane przez gabinet Tuska są transparentne i zgodne z prawem. Zapewnił, że każdy przetarg jest prowadzony według najwyższych standardów, a zarzuty o manipulację danymi ekonomicznymi są absurdalne i bezpodstawne. Rząd zapowiedział nawet możliwość podjęcia kroków prawnych przeciwko Jakubiakowi za szerzenie nieprawdziwych informacji mogących szkodzić wizerunkowi Polski na arenie międzynarodowej. Ale opinia publiczna nie jest do końca przekonana wyjaśnieniami rządu. W mediach społecznościowych zawrzało. Tysiące Polaków domaga się niezależnego śledztwa, które wyjaśni, kto mówi prawdę. Hasztagi związane z tą sprawą szybko stały się trendami na polskim Twitterze. Ludzie dzielą się swoimi przemyśleniami, analizują dokumenty przedstawione przez Jakubiaka i porównują je z oficjalnymi komunikatami rządu. Co więcej, do sprawy zaczęli wtrącać się inni politycy. Opozycja oczywiście wykorzystuje sytuację, domagając się natychmiastowej dymisji Tuska i całego rządu. Liderzy PiS twierdzą, że zawsze wiedzieli o nieuczciwych praktykach obecnej koalicji i że rewelacje Jakubiaka tylko potwierdzają to, co od miesięcy próbowali przekazać Polakom. Z drugiej strony, niektórzy członkowie koalicji rządzącej zachowują podejrzaną ciszę, co tylko po spekulacje o wewnętrznych podziałach i możliwych rozłamach. Analitycy polityczni są podzieleni. Część z nich uważa, że Jakubiak rzeczywiście mógł natrafić na coś poważnego i że sprawa zasługuje na dokładne zbadanie przez prokuraturę i odpowiednie instytucje kontrolne. Inni jednak ostrzegają przed pochopnym wyciąganiem wniosków i wskazują, że w polityce dokumenty i fakty mogą być interpretowane na wiele różnych sposobów. Apelują o zachowanie zdrowego rozsądku i poczekanie na oficjalne wyjaśnienia oraz ewentualne śledztwo.
Niezależnie od tego, kto ma rację, jedno jest pewne. Ta sprawa może mieć dalekosiężne konsekwencje dla polskiej sceny politycznej. Jeśli zarzuty Jakubiaka okażą się prawdziwe, Donald Tusk może stanąć przed największym kryzysem w swojej politycznej karierze. Rząd może upaść, a zaufanie Polaków do instytucji państwowych zostanie poważnie nadszarpnięte. Z drugiej strony, jeśli dokumenty przedstawione przez Jakubiaka zostaną zdyskredytowane, to on sam może stracić resztki wiarygodności i zakończyć swoją polityczną działalność. Warto również zastanowić się nad szerszym kontekstem tej sytuacji. Polska jest teraz w kluczowym momencie swojej historii. Relacje z Unią Europejską, bezpieczeństwo energetyczne, transformacja klimatyczna, modernizacja armii to tylko niektóre z wyzwań, przed którymi stoi nasz kraj. Polityczne skandale i oskarżenia o korupcję mogą poważnie osłabić pozycję Polski na arenie międzynarodowej i utrudnić realizację strategicznych celów. Co my, jako zwykli obywatele, powinniśmy zrobić w takiej sytuacji? Przede wszystkim zachować krytyczne myślenie. Nie wierzyć ślepo ani jednej, ani drugiej stronie. Sprawdzać fakty, szukać niezależnych źródeł informacji i wyrabiać sobie własne zdanie na podstawie dostępnych dowodów. To nie jest czas na emocjonalne reakcje, ale na rozsądną analizę i domaganie się prawdy. Będę Was na bieżąco informował o rozwoju tej sprawy. Jeśli pojawią się nowe fakty, dokumenty lub oświadczenia, natychmiast przygotujemy kolejny materiał. To jest zdecydowanie jedno z najważniejszych wydarzeń politycznych ostatnich lat i zasługuje na naszą pełną uwagę. Pamiętajcie, że niezależnie od waszych politycznych sympatii, wszyscy mamy prawo do prawdy i transparentności ze strony naszych władz. Jeśli rzeczywiście doszło do oszustwa i manipulacji, winni muszą ponieść konsekwencje. Jeśli natomiast zarzuty są bezpodstawne, również to musi zostać jasno udowodnione.